Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Cieszę się, że pan zawitał do Tarnowa z Parlamentu Europejskiego, gdzie, jak słyszę, jest pan specjalistą do spraw międzynarodowych, więc gdyby te wybory pomyślnie poszły dla ugrupowania, które pan reprezentuje, to będziemy mieć chyba najbardziej kwalifikowanego specjalistę tam w Parlamencie Europejskim. Mam takie pytanie, ponieważ panowie tworzycie takie ugrupowanie, które się nazywa Ruch Prawdziwa Europa.
Europa Christi.
Europa Christi, zgadza się. I promujecie się państwo jako ta prawdziwa prawica. A równocześnie mamy tutaj zjednoczoną prawicę pod wodzą PiS, która uważa się tą prawicą. Więc mam takie pytanie, dlaczego zdecydowaliście się państwo iść osobno, a nie z PiS-em, nie łączyć siły, zwłaszcza że wiadomo, wszyscy teraz łączą i ten Komitet Europejski, że też się łączy wszystkimi siłami, nie patrząc nawet na różnice. Dlaczego tak jest? Ponieważ będzie taki zarzut, że państwo rozbijacie prawicę, a więc de facto jesteście wrogami.
My także zjednoczyliśmy siły i to jest zjednoczenie sił chrześcijańskich. I to jest ta różnica, zasadnicza różnica pomiędzy tymi koalicjami, które istnieją obok nas, czy na polskiej scenie politycznej. To znaczy trzy ugrupowania. Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi i pod tą nazwą idziemy do wyborów do Parlamentu Europejskiego oraz Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, której jestem prezesem, a także Prawica Rzeczypospolitej, której prezesem jest pan dr Kawęcki. Prezesem Ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi jest profesor Mirosław Piotrowski. Wspólnie razem wystawiamy listę do Europarlamentu jako koalicja partii prawicowych chrześcijańskich. Dla nas fundamentem działania nie jest zdobywanie stołków w Parlamencie Europejskim, w instytucjach unijnych. Naszym zadaniem i tym, co sprawiło, że się zjednoczyliśmy, są wartości. My chcemy przywrócić prawdziwe oblicze Europy. Stąd ten przydomek w nazwie komitetu Europa Christi. To znaczy chcemy, aby Europa ponownie była Europą ojców założycieli Roberta Schumana, Alcide de Gasperiego, a oni wprost mówili. Schuman mówił, że demokracja europejska albo będzie chrześcijańska, albo nie będzie jej wcale. Dzisiejsza Unia Europejska odeszła od wartości chrześcijańskich, buduje Unię lewicową, w wielu wymiarach wręcz skrajnie lewacką, nieprzychylną i wartościom chrześcijańskim i oddaloną bardzo mocno od obywatela i każdego człowieka. I to jest ta różnica pomiędzy nami a innymi ugrupowaniami na polskiej scenie politycznej. My nie zjednoczyliśmy swoich sił i nie zjednoczyliśmy się przeciwko komuś. My chcemy mówić właśnie o wartościach i je reprezentować później na forum Parlamentu Europejskiego, ale też mówić w sposób bezkompromisowy o tym, co jest najważniejsze. To znaczy o wskazaniach, które osobiście kiedyś podczas rozmowy udzielił nam kardynał Robert Sarah.
Mówiąc, że iskra do odnowy Europy powinna wyjść z Polski, powiedział tak, że należy budować na fundamencie Europa Christi, ruchu międzynarodowego, i oprzeć swoją działalność na czterech filarach. Bezkompromisowej obronie życia od poczęcia do naturalnej śmierci, bezkompromisowej obronie rodziny i małżeństwa rozumianego jako związek kobiety i mężczyzny. Wreszcie bezkompromisowemu przeciwstawieniu się ideologii gender, która deprawuje nasze dzieci, z czym mamy do czynienia również w Polsce. I bezkompromisowe przeciwstawienie się nowej islamizacji Europy, która staje się śmiertelnym zagrożeniem dla jej tożsamości. To są te filary, na których my chcemy budować naszą tożsamość, także w strukturach europejskich i w Polsce, bo nie ukrywamy, że po wyborach do Parlamentu Europejskiego będziemy także budować sojusze i budować, czy będziemy szli do wyborów także polskich, po to, żeby mówić o wartościach i tych wartości bronić. No i oczywiście, co jest bardzo istotne, bronić dobrego imienia Polski w świecie i w Europie.
No właśnie, jeżeli już mówimy o dobrym imieniu Polski, to mnie zaciekawia, jakie pan osobiście i w ogóle ugrupowanie państwa ma opinię na temat słynnej już ustawy Just 447, którą w ubiegłym roku w maju podpisał prezydent Trump, no, wielki ponoć przyjaciel Polski, która daje uprawnienia, powiedzmy sobie, Departamentowi Stanu Stanów Zjednoczonych, no, niejako naciskania na inne państwa w celu, powiedzmy sobie, odebrania mienia żydowskiego bezspadkowego, nawiasem mówiąc, co jest ewenementem chyba na skalę światową, ponieważ nie ma takiego systemu prawnego, który by coś takiego przewidywał, a tu się coś takiego przewiduje i może już to nie interesować, ale wygląda na to, przynajmniej takie są wyceny, że mielibyśmy w związku z tym zwrócić 300 miliardów dolarów, kwotę no, niewyobrażalną dla państwa polskiego. I co w związku z tym?
Ta ustawa Senatu Amerykańskiego jest skandalem. Państwo, które samo się nie szanuje, nie jest szanowane przez państwa inne. A polska dyplomacja zawiodła tutaj. Powinna w sposób jasny i zdecydowany przedstawić polskie stanowisko, a ono moim zdaniem nie zostało wyartykułowane, a powinno być bardzo jasne. Otóż nie może państwo trzecie ingerować w wewnętrzne sprawy innego państwa w zakresie dotyczącym obywateli tego państwa. A pamiętajmy, że obywatele polscy przedwojenni pochodzenia żydowskiego byli właśnie obywatelami naszego kraju. Owszem, stała się wielka tragedia. Holokaust był czymś straszliwym, ale on dotknął obywateli także polskich. Pamiętajmy, że Polska straciła 6 milionów swoich obywateli, 3 miliony pochodzenia żydowskiego i 3 miliony tak zwanych etnicznych Polaków.
I w tym momencie, jeśli pozostaje mienie bezspadkowe, to od czasów prawa rzymskiego jest zasada stosowana w każdym państwie cywilizowanym, że mienie bezspadkowe przechodzi na skarb państwa tego kraju, którego obywatelem jest dana osoba, która bezspadkowo zeszła z tego świata, nie ma spadkobierców, nie zapisała w testamencie swojego majątku nikomu, czy osobie trzeciej, czy instytucji. W takim wypadku ten majątek przechodzi na skarb państwa. Nie wyobrażam sobie, aby na przykład dzisiaj Polska dochodziła roszczeń wobec na przykład Polaków zamieszkujących w Australii, w Stanach Zjednoczonych, w Szwecji czy w innych krajach, jeśli są obywatelami oczywiście tamtych państw. A więcej, nie mogą tego czynić przecież organizacje, a z tym mamy do czynienia. Moim zdaniem uruchomił się dziwny przemysł wyłudzania od Polski środków, pieniędzy poprzez szantaż i naciski międzynarodowe. I tu musimy postawić zdecydowane nie, ponieważ jak najbardziej każdy, kto ma spadkobierców lub każdy, kto zostawił testament, te kwestie muszą być uregulowane. Natomiast jeśli tego nie było, jeśli nie było testamentu, jeśli nie ma spadkobierców, to sprawa jest dla mnie oczywista i jasna i zgodnie z prawem taki majątek przechodzi na skarb państwa i nie mogą otrzymać go żadne instytucje, fundacje, stowarzyszenia, które nie mają nic wspólnego tak naprawdę z tymi polskimi obywatelami.
Jest. Czyli rozumiem wprost. Jeżeli przejdą panowie, państwa ugrupowanie do przyszłego Parlamentu Polskiego, Sejmu Polskiego, to będzie jasno powiedziane, nie ma żadnego zwrotu żadnym organizacjom żydowskim nienależnego, tak, no, bo w tym wypadku o tym mówimy, żeby wyborcy po prostu jasno wiedzieli, jaka jest różnica, że państwo tak deklarują i tak się będą potem tego trzymać.
Nienależnego zwrotu. Tak, taka jest nasza deklaracja. Nie można łamać prawa, zwłaszcza podstawowej zasady prawa co do dziedziczenia. A gdybyśmy ulegali szantażom, naciskom i próbie wyłudzenia od Polski środków, nienależnych środków przez fundacje lub stowarzyszenia, oto po pierwsze działalibyśmy na szkodę Polski i działalibyśmy na szkodę polskich obywateli.
Mam pytanie teraz inne troszeczkę, związane z koalicją europejską, która się teraz utworzyła, która skupiła no taki szeroki wachlarz tych ugrupowań, aż od skrajnie, no powiedzmy sobie, lewackich, agresywnych wręcz wobec Kościoła, aż po Polskie Stronnictwo Ludowe, co jest już po prostu ewenementem chyba dla samych ludowców w większości, albo nawet jakimś szokiem, szczerze mówiąc, poznawczym. W związku z tym mam pytanie, ponieważ prawda jest taka i znam tę sytuację, bo rozmawiam przecież z ludźmi, że są teraz całkowicie zdezorientowani. Co się stało, nie? Że ich przywódcy tak zrobili. Czy Państwo macie propozycję właśnie dla tego ruchu ludowego, który jest jednak przywiązany do polskiej tradycji i generalnie nie widzi się w tęczowych barwach w żadnym przypadku?
Po prostu zrobić coś, bo to samo zrobi i PiS, taka jest prawda, nie? Że postara się wykorzystać ten elektorat, który gdzieś jest teraz zagubiony. Czy Państwo potrafią zrobić, czy skierować taką ciekawą ofertę dla tych ludzi, że powiedzieć, stało się tak z przywódcami, w związku z tym, jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, zagłosujcie na nas, ponieważ my te wartości wasze też bronimy, właściwie przede wszystkim.
Tak, to co stało się z takim przejściem czy wejściem do koalicji obywatelskiej PSL-u, pewnie dla wielu jej członków, ale też sympatyków i wyborców jest nie do zaakceptowania albo wzbudza u nich zażenowanie. Ja mówię wprost, jeśli uważacie, że wartości są ważne, a zwłaszcza wartości chrześcijańskie, propolskie, to zapraszamy do nas, ponieważ my dotrzymujemy słowa i dla nas wartości są na najwyższym, że tak powiem, mają najwyższe znaczenie, najwyższy priorytet. Jeśli uznajecie, że oszukano was, że złamano zasady ruchu ludowego, ponad stuletnie zasady wspaniałego, pięknego ruchu, który niestety moim zdaniem poprzez tę dziwną, egzotyczną koalicję może zniknąć z polskiej sceny politycznej. To będzie z wielką szkodą dla polskiej sceny politycznej. To wówczas oferta jest taka. Jest miejsce dla ludowców, którzy nie mogą się odnaleźć tam, u nas. Chętnie będziemy współpracować, bo wiemy doskonale. Tutaj pan Czesław Kwaśniak, który jest działaczem w Małopolsce bardzo znanym i solidnym, może to potwierdzić, że jest miejsce dla ludowców i w Małopolsce, ale też w innych częściach kraju, i u nas, ale też na naszych listach i w przyszłości także. Ponieważ nie może być tak, że wyborca, a zwłaszcza działacz, jest oszukiwany przez swoich liderów. Że liderzy odchodzą od znowu ojców założycieli. Mi się wydaje, że w pewnym sensie Witos przewraca się w grobie, widząc, co się dzieje dzisiaj. Stąd należy, gdybym ja był wyborcą lub działaczem PSL-u i byłbym niezadowolony z tego stanu rzeczy, szukałbym tych, którzy budują na wartościach. Wydaje się, że nasze ugrupowanie i sojusz partii prawicowych, który reprezentuje takie wartości przedstawia.
Ja jeszcze dodam jako pełnomocnik na Małopolskę, że już skupiliśmy wokół Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin wiele środowisk prawicowych, wiele środowisk solidarnościowych i patriotycznych, które są na dzisiejszym spotkaniu. Jeżeli Państwo zapraszam jeszcze na nasze spotkanie, to przedstawię te organizacje, które już się skupiają wokół naszej organizacji.
No i jeszcze w tym samym trybie, ponieważ akurat tak się w Polsce dużo dzieje po tych wyborach samorządowych. Władze właśnie coś innego mówiły w kampanii, a teraz się nagle okazuje coś innego. Przykład Warszawy jest po prostu najwspanialszym przykładem, najbardziej takim widocznym. Chodzi mi o tę deklarację LGBT+, a nawet i wczorajszą jeszcze dopowiedź pana wiceprezydenta Rabieja, który mówi wprost, że na razie się to wprowadzi, żeby ludzi przyzwyczaić, a potem do ślubów tych, nazwijmy to homoseksualnych, a potem jak się znowuż przyzwyczają, to za jakiś rok czy dwa wprowadzi się adopcję dzieci. I jest takie ryzyko, tak się obawiam, patrząc na to, co się na Zachodzie stało, że oni mogą wygrać, że oni naprawdę wygrają tą metodą. Co w związku z tym państwo? No bo jest tak, my możemy się oburzać jako wyborcy, nawet bardzo, ale my możemy tylko zagłosować, nie? Natomiast państwo jesteście politykami i wy macie to albo zrobić, albo nie zrobić, albo doprowadzić do upadku, albo...
Ale nie tylko zagłosować. To jest bardzo wielki oręż i narzędzie w ręku wyborcy. Zagłosować na te osoby, na takie ugrupowania, które będą bronić świata wartości, tego właściwego świata wartości, bo moim zdaniem i Koalicja Obywatelska dzisiaj, a przede wszystkim Partia Wiosna, o której trzeba tu wspomnieć, chcą zasiać w Polsce moralną zgniliznę, moralną degrengoladę, totalny upadek, z którym mamy do czynienia właśnie w zachodniej Europie. I nieprzypadkowo dzisiaj obserwujemy też atak na Kościół katolicki, bo trzeba to łączyć razem. Ktoś postanowił, myślę, że również poza granicami Polski, używając niektórych polskich polityków o dziwnych sympatiach LGBT+, czyli tych, którzy promują wszelkie dewiacje, że należy przeprowadzić w Polsce moralną rewolucję, światopoglądową rewolucję. Ale taka rewolucja podzieli tylko Polskę i Polaków, więcej, zdemoralizuje nasze dzieci i my mówimy tutaj stanowcze nie. Ale żeby postawić tamę temu, co się dzisiaj dzieje właśnie, potrzebni są odważni politycy, którzy będą mówić odważnie o wartościach, a w Parlamencie Europejskim czy Sejmie będą odważnie tych wartości bronić. Mi dzisiaj takich polityków brakuje. Jeśli ja widzę większość w Sejmie, bezwzględną większość, mającą także swojego prezydenta, która nie potrafi wprowadzić pełnej ochrony życia poczętego, to o czym my mówimy? Gdzie są ci odważni politycy? Albo gdy są głosowania na temat właśnie ochrony życia, wychodzą z sali obrad, wcześniej mówiąc, czy mając usta pełne frazesów chrześcijańskich i katolickich, to to jest oszukiwanie i wyborców, i samych siebie. Po pierwsze, odważni politycy, którzy rzeczywiście to uczynią. Jedno mogę powiedzieć. My, czyli Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin i Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi, pod szyldem którego idziemy wspólnie razem do wyborów, Dotrzymamy słowa w tych kwestiach. Zatrzymamy w miarę naszych możliwości tę moralną zgniliznę, która jest nam podawana z zachodniej Europy. Jeśli będziemy mieć realny wpływ, w co bardzo wierzę, na polską scenę polityczną, na polski Sejm, wprowadzimy pełną ochronę życia w Polsce. I druga rzecz, to od Sejmu zależy, w jaki sposób jest prowadzona edukacja naszych dzieci, a nie od prezydenta miasta, a nie od Rady Miasta. Samorządy mają zapewnić infrastrukturę, możliwość nauczania, zapewnić szkoły naszym dzieciom, właśnie naszym dzieciom. To rodzice mają mieć wpływ na wychowanie dzieci, a państwo ma nakreślić program ustawowy. I jeśli jakiś prezydent lub rada miasta łamie te zasady, to od tego są ustawy, to od tego jest Sejm, aby to naprawić. I nie może być tak, że tak jak w Warszawie prezydent Trzaskowski pomylił funkcję prezydenta z funkcją działacza i aktywisty LGBT i czyni dzisiaj z Warszawy miasto upadłe moralnie. Na to zgody być nie może.
I jeszcze ostatnie pytanie zadam. Chodzi mi o to, że państwo i ten ruch jest postrzegany, znaczy postrzegany, taka jest etykietka, nie, w tych głównych mediach, że jest to tak zwana partia Rydzyka. Powstała partia Rydzyka, której on tam pociąga sznurki z Torunia i wszystko jest wykonywane dla jego jakichś tam celów. W związku z tym mam pytanie, jak państwo do tego się odnoszą? I powiązane z tym, chodzi mi o propozycję dla młodzieży, dla ludzi młodych, ponieważ, jak zauważyliśmy, jest wielkie, wielkie zapotrzebowanie, nawet konserwatyzm pewien, co widać nawet choćby po słynnym biegu wilczym, śladem wilczym, który jest dla żołnierzy wyklętych, gdzie tysiące ludzi bardzo młodych i oni chcą być patriotami, oni to kochają, ale ta opcja, powiedzmy, partia Rydzyka z powodu, powiedzmy sobie, tej prasy, jaką mu zrobiono, no jakoś tak odstrasza.
Bardzo wielu młodych ludzi studiuje w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Bardzo wielu. Natomiast mówienie o tym, że jest to partia tak zwana Rydzyka, jest nieporozumieniem, ponieważ duchowni w Polsce nie prowadzą i nie zakładają partii politycznych. Ojciec Tadeusz Rydzyk zrobił bardzo wiele dobrego w Polsce dla odnowy moralnej, duchowej naszego narodu. Kwestie ewangelizacyjne też są godne pochwały i naśladowania, no ale od robienia polityki jesteśmy my, politycy. Owszem, wśród naszych sympatyków, wśród naszych działaczy są te osoby i bardzo dobrze, które słuchają i Radia Maryja, oglądają telewizję Trwam. Cieszymy się z tego, bo to znaczy, że realizujemy chrześcijański świat wartości w polityce. Co do ludzi młodych, wydaje mi się, że dzisiaj właśnie przychodzi renesans na to, aby bronić wartości. Dlaczego przychodzi? Otóż młodzi ludzie widzą, że na zachodzie Europy pustkę po tych wartościach, które wyrzucono, zwłaszcza po wartościach chrześcijańskich, które wyrzucono z przestrzeni publicznej, zajmuje islam. Młodzi ludzie w Polsce budzą się i widzą, że jeśli nie zostanie postawiona tama dla nowej islamizacji Europy, to ta fala islamu dotrze także do Polski. My mówimy wprost.
Nie zgodzimy się na to, aby organizacje i islamiści w Polsce zadomowili się. To jest zdecydowane nasze stanowisko i tego słowa dotrzymamy.
Ostatnie pytanko, już techniczny, ponieważ rozpoczyna się kampania.
No już może
Możemy się pana spodziewać w Brzesku, w najbliższych okolicach, czy tylko tu pan pojedzie i potem już tylko z mediów będziemy pana śledzić?
To jest początek. Tutaj mam zamiar, to jest początek całej kampanii.
będziemy organizować.
Kampania się dopiero rozpoczęła.
Tak, będę.
Proszę mi uwierzyć, zobaczycie mnie w wielu miastach, miejscowościach, a nawet wioskach Małopolski.
No, to bardzo. Zapraszamy do Szczepanowa, który ma 1000 lat tradycji. Święty Stanisław, patron ładu moralnego, tam się urodził.
Tym bardziej. Być może nawet od Szczepanowa rozpocznę.